Witam serdecznie. Jakiś czas temu zrobiłem taki materiał, gdzie zaprezentowałem oprogramowanie do obliczania fizycznych parametrów cewki do skracania anten. Czyli oprogramowanie, które wylicza na przykład, jaką liczbę zwojów musimy nawinąć na rurkę, jeżeli parametry rurki są takie, a nie inne i potrzebujemy taką, a nie inną indukcyjność, aby osiągnąć tą właśnie indukcyjność. I teraz tak, zrobiłem wersję tego oprogramowania na kalkulator, na MicroPythona. Też właśnie z prostego powodu, że staram się robić oprogramowanie, które jest zupełnie niezależne od internetu, bo te wszystkie kalkulatory i wszystkie różnego rodzaju programiki, one można teraz spotkać na internecie i pra- praktycznie w ogóle one nie są, nie, nie da się po prostu spotkać ich, żeby były bez internetu, ok? I dlatego tworzę właśnie serię takiego oprogramowania, które może być nawet nie to, że obsługiwane na różnego rodzaju urządzeniach, ale również może zostać wysłane drogą radiową, ponieważ jest to napisane w językach skryptowych, tak jak PowerShell i Python i, i MicroPython. Okay? Także jeżeli jesteście zainteresowani posiadaniem oprogramowania, które nie wymaga dostępu do internetu i robicie cewki do różnego rodzaju budowy anten, to to jest materiał dla Was i ja zapraszam do obejrzenia. Ok, więc programik jest napisany w MicroPythonie, czyli może być uruchamiany w środowisku Pythona i również może być uruchamiany na kalkulatorach. I taki był cel i cel. I ja zademonstruję tutaj teraz to oprogramowanie tutaj na kalkulatorze właśnie, który mam Casio. Więc em, najpierw pozyskujemy tak zwany parametr, który potrzebujemy do budowy cewki, czyli po prostu jej indukcyjność. Ja tutaj założę na przykład, że ta indukcyjność jest czterdzieści e, mikrohenrych. Okay? Więc uruchamiamy programik. I programik się nas pyta tutaj o core diameter millimeters, bo to jest po angielsku, czyli średnica rdzenia, czyli tej rurki w naszym wypadku, w milimetrach. Okay? Więc standardowa rurka jest dwadzieścia pięć milimetrów. Okay?
I teraz tak, wire um, thickness millimeters, czyli średnica drutu, który będzie wykorzystywany do nawinięcia tej cewki. I tutaj wpisujemy jeden milimetr dla przykładu. Ok, to jest podane w milimetrach. Dalej podajemy e, desired inductance w mikrohenrych, czyli e, poszukiwana, czy też do, do, docelowa indukcyjność cewki w mikrohenrych. I tutaj ja wpiszę dla przykładu właśnie czterdzieści. Ok. Jak nacisnę exe właśnie, wykonaj, to on tutaj zrobi całą listę różnego rodzaju parametrów. Ja tutaj wrócę do miejsca, w którym on to wszystko podsumowuje, czyli results, rezultaty. I tutaj mamy pierwsza, pierwsza linia poniżej jest number of turns required, czyli liczba, ja to podświetlę teraz, liczba zwojów potrzebna. I on tutaj napisał pięćdziesiąt cztery. Ok. Poniżej jest um, core length required, czyli długość rdzenia, która nam jest potrzebna, czyli długość rurki w tym wypadku pięćdziesiąt cztery milimetry. Okay. Wire length required, czyli um, potrzebna liczba drutu i tutaj on pokazał właśnie cztery metry dwadzieścia cztery centymetry. To wszystko jest w przybliżeniu. Zawsze lepiej jest po prostu mieć troszeczkę więcej drutu. Um, I dalej jest um, approximate last turn in U H, czyli jaka była indukcyjność ostatniego zwoju, który został nawinięty na tej cewce. I tutaj mamy jeden przecinek trzydzieści dwa dwadzieścia pięć. Okay, to nam daje taką ideę, ile jeden zwój miał, ostatni zwój miał, jaką miał indukcyjność. Okay. Następna linia, którą danych, którą otrzymujemy, to jest inductance before desired U H, czyli um, indukcyjność tej cewki na przedostatnim zwoju. Okay. I po co ja to wyliczyłem? To jest po to, i tutaj jest podane trzydzieści dziewięć, osiemdziesiąt pięć, cztery. To jest po to, że czasami jest tak, że na przykład szukamy wartości, chcemy wybudować cewkę na czterdzieści mikrohenrych, a na przykład Algorytm wyliczył, że przedostatni zwój na przykład dwie setne mniej po prostu ma, niż potrzebne jest. I po to właśnie ta liczba przedostatniego zwoju jest pokazywana, że ktoś może dojść do wniosku, że nie ma potrzeby robienia następnego zwoju, że to wystarczy, bo czasami, czasami ta wartość dodatkowego zwoju jest bardzo duża, może być trzy mikrohenry na przykład. I możemy zrobić coś takiego, że jeżeli tam to jest tylko jedna dziesiąta Henry'ego, mikrohenry'ego, to można sobie można zaprzestać po prostu nawinięcia jeszcze jednego zwoju. O, w ten sposób. I następny parametr, który jest, to jest tak zwany matching inductance U H, czyli ta indukcyjność, którą myśmy wymagali, którą chcemy mieć przy tej liczbie zwojów, która jest podana, czyli pięćdziesiąt cztery, i to jest czterdzieści jeden siedemnaście, bo myśmy wpisali, że chcemy mieć indukcyjność czterdzieści osiągnąć. I tu można zobaczyć, że po prostu to troszeczkę musiało być przekroczone. Okay. I ostatnim parametrem to jest, kiedy gdybyśmy chcieli nawinąć dodatkowy zwój, ja tutaj to przewinę, żeby pokazać tą cyfrę, to jaka by była indukcyjność z dodatkowym zwojem i tutaj jest właśnie czterdzieści dwa pięćdziesiąt dwa. Okay. I to są właśnie te parametry, które są nam potrzebne do tego, żeby wykonać tą cewkę, czyli po prostu podajemy mu indukcyjność, którą chcemy osiągnąć, podajemy mu średnicę rurki, a on wylicza nam, ile kabla potrzebujemy, jak długa powinna być rurka, ile y, musimy nawinąć zwojów, czyli pięćdziesiąt cztery w tym wypadku, jaka była indukcyjność przy pięćdziesiątym trzecim zwoju i jaka była indukcyjność przy dodatkowym zwoju, który w tym momencie będzie pięćdziesiątym piątym. Okay. I tak to wygląda i dzięki temu, że to jest właśnie na kalkulatorze, to gdyby na przykład ktoś uruchomił tak zwany kill switch i, i zabił wszystkie komputery i zabił wszystkie po prostu telefony komórkowe, to takie kalkulatory nie mają Wi-Fi i można dokonywać wszystkich obliczeń, które są potrzebne do awaryjnego budowania cewek i anten. O, w ten sposób, dlatego że ja dążę do tego, żeby zrobić całe oprogramowanie, które jest potrzebne do różnego rodzaju budowy anten na kalkulator i też będę robił różnego rodzaju takie bardzo przydatne programy do krótkofalarstwa i komunikacji awaryjnej. Na przykład teraz pracuję nad takim um, algorytmem, który wylicza tak zwaną strefę um, strefę, którą trzeba pominąć w momencie, w którym ktoś nie chce przekroczyć um, um, wystawienia się na promieniowanie radiowe, tak żeby ono nie było szkodliwe. No, w ten sposób. Bardzo taki ciekawy kalkulator i, i taki algorytm, który został opublikowany, gdzie wylicza się właśnie, jak, bo, bo jak ktoś robi tak zwany węzeł dostępowy, to on może nadawać czasami po dwanaście godzin i, i to wystawienie się na promieniowanie fal radiowych może spowodować po prostu szkodliwe e, efekty. Także ja to teraz nad tym pracuję takim programikiem dodatkowo. Ok, także to jest to, to jest programik, e, który wylicza te fizyczne parametry cewki. To jest algorytm, który można spotkać właśnie na różnego rodzaju stronach internetowych, które publikują materiały i kalkulatory do skracania anten. Okay. I to jest algorytm, który jest wykorzystywany przez krótkofalowców i został przetestowany i jest wiarygodny. Okay. I to by było na tyle. Zapraszam do obejrzenia innych materiałów. Ten kanał jest kanałem preperskim, gdzie ja publikuję różnego rodzaju materiały związane z preperstwem. Komunikacja awaryjna jest nieodrębną częścią bycia prepersem, więc jest bardzo dużo materiałów związanych właśnie z komunikacją awaryjną i krótkofalarstwem. Także zapraszam do obejrzenia innych playlist, zapraszam do obejrzenia innych materiałów i życzę powodzenia. Na razie.